Że chyba odpowiadają Ci w ogóle te warunki, te klimaty tutaj na Opolszczyźnie.
Dużo wysiłku kosztowało Cię dzisiejsze drugie miejsce. Byłeś troszkę dalej, a jednak oczko, oczko wyżej, oczko wyżej i jesteś na drugim.
No, piękna trasa dzisiaj jest fajna. Jeszcze w tych warunkach fajnie, ciężka jest w ogóle, no to walka tam była ciężko na pewno, ale fajnie.
Tak, start mi bardzo źle wyszedł. Nie mogłem się pozbierać jakby na starcie, rozkręcić nóżki, ale później już z kółko na kółko nadrabiałem, żeby było coraz lepiej, no i udało mi się zdobyć to drugie miejsce.
Kacper, powiedz jedną rzecz, bo jakby nie było, no to w tym momencie, kiedy spoglądam na kategorię juniora, dominacja z twojej strony dość mocna. Świetnie pojechał też Kacper Doppke, twój kolega klubowy, który przeskoczył na tej ostatniej rundzie tych zawodników z Czech.
Bardzo długo jechałeś tuż za rywalem chyba z Czech, a potem z kolei on siedział ci na kole.
Natomiast, no co, cel Mistrzostwa Polski Słubice, nie wiem, brązowy medal, czwarte miejsce.
Tak, zgadza się. Trochę sobie oszczędziłem nóżkę, żeby jemu bardziej mocniej odjechać, ale kolega miał problemy z pięciem się w pedały, chociaż ja też bardzo miałem duże problemy z pedałami, ale poszło i drugie miejsce jest,
Nie no, w Słubicach chyba planuję powtórzyć mój sukces w Bryksy właśnie tutaj. I no, może się uda powtórzyć
No
udało się.
Mistrzostwa Świata.
właśnie, dzisiaj chyba wszyscy mają problemy z wpinaniem się w tych warunkach.
No, wynik i
Tak,
Jaki jest twój patent na to?
medale to oczywiście pewny bilet na Mistrzostwa Świata do taboru czeskiego, natomiast wiadomo, że tam zostawmy to może na boku.
wszystko się mrozi. No ja trzepię zawsze buty o korby, żeby spadł jak najwięcej, a jak już nie idzie o korby, no to muszę w pedał uderzyć, żeby ten piasek i wszystko wypadło.
Na razie skupmy się na tym, co nas czeka, jeśli chodzi o Słubice, ale tak naprawdę widzę, że cieszysz się ogromnie, jeśli chodzi o zmagania przełajowe.
Niewiele zabrakło, żebyś był pierwszy do Kacpra Konkę. Zabrakło ci tak naprawdę kilku, może kilkunastu
Sprawia ci to chyba ogromną radość.
Tak, to jako według mnie najlepsze przyczyniam jako kolarz.
sekund. 2 tygodnie, przepraszam, tydzień temu raz zwycięstwo dla ciebie, raz dla kolegi.
Czyli dużo radości w tych wyścigach, nawet jak jest zimno.
Tak, zgadza się.
Tak.
No myślę, jakby ten start poszedł trochę lepiej, to
Polecasz kolejny?
Polecam znowu.
możliwe, że mocno by było pomiędzy nami, a tak to super, cieszę się ze sukcesu kolegi.
Szanowni Państwo, Kacper Konke, przypominam, tutaj był mistrzem Polski w juniorach młodszych. Życzymy mu oczywiście koszulki mistrzowskiej w Słubicach.
Do Mistrzostw Polski jeszcze kawałek, ale myślę, że będzie chyba między wami rozegrana ta walka o koszulkę.
Dziękujemy Ci bardzo. Widzimy się na dekoracji na podium. Kacper Konke, Klif Chłapowo, numer 1 dzisiaj w kategorii junior.
Myślę, że tak, będzie bardzo <laughs> widowiskowo na tej trasie w Słubicach.
Będzie jakiś zakład między wami, kolegami klubowymi?
No będziemy się ścigać, tak jak naprawdę trzeba się ścigać, nie?
Okej, dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.